dwudziestego pierwszego października. Dziś jesteśmy z panem Grzegorzem z Łodzi, Mülheim, a potem będziemy jechać do Frankfurtu. Mamy do obejrzenia dwie B M-ki czarne, pięćset trzydzieści, automacie, benzynka. Cena wyjściowa jednej dziewięć i pół tysiąca, cena drugiej osiem dziewięćset pięćdziesiąt. Zaraz będziecie je oglądać. Trochę rdzy. Błotnik prawy tył lakierowany. No poza tym prezentuje się bardzo ładnie ta B M K. Aż lśni. Zwróćcie uwagę na hamulce. Miesiąc temu robione. Nowki.
Cieszy. Jedyne co mówi to, że yy,
Czarna podsufitka. Nie wiem, czy widzicie.
klocki. Da vorne müsste man in kurzer Zeit äh, Rennkopflocke, ne?
Habe ich ja gerade gesagt. Ja.
On mówi właśnie o tych, że z przodu klocki trzeba będzie wymienić.
Warum nimmt der Kollege deine Kamera raus?
Hmm?
Ach so.
Dann
Okay.
gestern habe ich mit dir geredet, äh, gesprochen äh, über das Auto und äh, mówi, on po prostu tym samochodem praktycznie nie jeździ, wiesz?
Okay.
Tak mało jeździ, że po prostu zmienia to i chce zamienić to na mało, małego Golfa, bo no, za duże kobieta, to u nich jest też piętnaście nawet gospodarkami, nie? Trzylitrowa benzyna i niestety płacę za to, się wyćwiczyną. No co, chcesz się przejechać? No to chyba...
Das ist jetzt mein dritter B M W dieser. Der gleiche.
A. Ile? pięćset dwadzieścia?
fünfhundertdreißig, Diesel, M-Paket, immer Vollausstattung.
To jest trzecie jego takie auto.
Mhm.
Trzeci, trzecia B M K, tym jeździ już półtora roku, nie? Links, rechts?
Links. Oder wollen wir auf der Autobahn? Machen wir rechts. Besser. Kannst du auch auf der Autobahn fahren.
Okej.
Zwar kurz, aber
No powiem ci, prowadzi się tak jak na tyle lat, ile on? czternaście, tak?
Tureckie dźwięki.
Nie, jedenaście.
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 Links.
W ogłoszeniu jest napisane, że nie ma
Oto drugi egzemplarz. Rano byliśmy w Mülheim, teraz jesteśmy we Frankfurcie.
Jak to jest napisane.
Jak widzicie, bardzo zbliżony.
W ogłoszeniu jest, ja czytałem. Się zastanawiam, o co mu chodzi, że nie ma
Teraz sobie odbędziemy jazdę próbną.
Ja. Verriegelt bei vierundzwanzig Kilometer pro Stunde, habe ich kodiert.
On zakodował, że od dwudziestu pięciu się zamyka, nie?
Zamykają.
Ja, U S Tagfahrlicht, ne?
Światło dzienne to amerykańskie chyba jakieś takie, nie wiem, z czym to powiązać.
Amerykańskie?
No, światło do jazdy dziennej amerykańskie, tak?
Tagfahrlicht fern.
Ale masz włączone w ogóle?
One są włączone, tak, one się same włączają.
Aha.
Geht an, wenn die Zündung an ist, ne?
Macie raczej
Und? Wohin?
Ja, einfach geradeaus bis zu der Ampel da erstmal.
Okej.
To możesz spróbować na tym sporcie też przełączyć.
No powiem ci, jest to moc, mocna zabawka, okej.
Jetzt rechts an.
No czuć po prostu, <laughs> to niewiele trzeba, żeby poczuć auto.
Chyba lepsze od tamtej, co?
Was, was sind das?
Das ist so ein Duft. Äh, Innenduft.
Aha, zapach, zapach, okej.
Oryginalny.
Folia przyciemniająca na reflektorach, jak widzicie, lekko pofałdowana. Sobie w środku. Hamulce zrobione.
Ja, die Aufnahme von etwas Verlierer, das Ankleben ist auch ne? Das andere, was auf die Heckscheibe kommt, das ist manchmal.
Wymieniany był błotnik, prawy przód i lampa. Zdarzenie miało miejsce dziewięć lat temu. A tak poza tym bezwypadkowy egzemplarz. Bez rdzy. Cena wyjściowa dziewięć i pół tysiąca euro. No zobaczymy.